Hej, siemneczko, witajcie, z tej strony Gileon i witam Cię w sklepie 20 września 2025 roku. No i co, mamy nowy zestaw Batmobil 1989 za 2,5 tysiąca i mamy w nim Batmobil 1989, koła i wzory, czyli real life, wykończenie w stylu Jokera i Batman 1989. Powróciła kobieta-kot zero, Batman zero i kobieta-kot z komiksu. I mamy nowy zestaw evie X za 1800. I mamy w nim nowego skina i itemy, czyli evie X za 1200. Tak się tutaj prezentuje. Wraz z takim stylem. I styl Lego. Krzyżowe ognie za 200. Buława X za 500. Syndykator X za 500. I syndykatorzy za 600. Zestaw żelek za 3700. Mi tyle pokazuje, bo mam cały zestaw, a normalnie ten zestaw, jeśli nie macie żadnego itema, kosztuje 2000. Żelek za 1200. Macki bitewne za 1200. Stworzonka za 800. Spektrum kleksów za 500. Power Rangers nadal w sklepie. Inwazja Roju to samo. Wojownicze Żółwie Ninja nadal w sklepie.
Kai Cenat to samo. Ikonowe emotki nadal w sklepie. I mamy nowy zestaw kocia graczka za 1600. I mamy w nim nowego skina i itemy, czyli Catrin Glitch za 1200. Tak to wygląda. Wraz z takimi stylami. I styl Lego. Szczęśliwy kot za 400. Pazury Katrin za 500. I kocia katastrofa za 500. Mira za 800. Selbi. Łamacz sygnału. Te itemy to samo. Sagana za 800. Oszustka za 1200. Łowczyni nagród Torin za 1200. Karo za 800. Jamila za 1500. Tsuki projektantka za 1200. Styl grzbietowy za 500. Przytulka za 1200. Kwiat snów za 1500. Obrotowy bezruch dance za 500. Gia za 1600. Wraz z takimi kilofami. Bila numer 2 za 800. Zestaw Wolves nadal w sklepie. Zestaw Zgrzędliwa Zgraja to samo. Luz nadal w sklepie. Marvel to samo.
Peacemaker nadal w sklepie. I mamy nowe buty, czyli Nike Air Max 95 Yu-Gi-Oh! Jonichi za 1000. Wraz z takim stylem. Powróciły Nike SB Dunk Low Khaki Borok Brown. Air Jordan 3 Retro Sol. Nike Air Max 95 OG Neon. Adidas F50 Limited Collection. Adidas Samba OG Black i Adidas Samba OG White. Podbijanie za 500. I mamy nową ścieżkę jamową, czyli As Alive As You Need Me To Be za 500. Reszta ścieżek jamowych to samo. Powrócił Megastar. Jager 619 nadal w sklepie. I mamy nowe koła, czyli Tołk za 400. I mamy nowy dopalacz, czyli Mroczny Ogień za 400. Powrócił Ślad Ogień. Powróciły ikony platyny. Ścieżki jamowe to samo. Gorillas nadal w sklepie. Powrócił pakiet kościste Komando. Zestaw Chwała Cieniom. Pakiet Batman Zamaskowany Krzyżowiec. Zestaw Kto się śmieje ostatni. I pakiet Złocone Elity. Nie ma już dzisiaj Patryka Mahomeza, kół Mozaika, klasycznego śladu i dopalacza Oko Burzy. No i co, jeśli sklep wam się podobał, to pamiętajcie, subzonę, łapka w górę, kod GGLeon w sklepie, a się z wami żegnam. Siemneczko.